Witaj na kanale Autentyczny. To kanał o narcyzach, socjopatach, psychopatach i innych zaburzeniach osobowości, czy po prostu toksycznych osobach. Jesteś tu, by zrozumieć, co ci się przydarzyło i zdobyć wiedzę, która jest niezbędna do uzdrowienia. Jesteś tu, by zdobyć wiedzę, by uniknąć zagrożenia. Polub, skomentuj, subskrybuj, udostępnij. Umów się na prywatną sesję. Napisz na autentyczni23@gmail.com lub kliknij na mój profil, a następnie zakładkę Informacje. Jak odeprzeć ataki narcyza? Narcyz polega na twojej reakcji emocjonalnej. Jest zależny od twojej odpowiedzi, od twojej reakcji na to, co powiedział, na to, co zrobił. Kiedy reagujesz w stosunku do narcyza, to zaczyna się od myśli, która to z kolei staje się uczuciem, które wyrażasz, zachowaniem, które wyrażasz. To zasila narcyza. To go karmi. To reguluje emocje narcyza. Przynosi mu to satysfakcję, przynosi mu to ulgę. Kiedy się angażujesz, kiedy wchodzisz w interakcję z narcyzem, to jest on zainteresowany tylko tym, byś zareagował. Zasieje ziarno, zasieje nasiona, by wywołać określoną myśl, określone uczucie w twoim umyśle. Twoje myśli są niczym woda dla ziarna, dla nasion. Twoje myśli pozwalają nasionom wzrastać. Jeśli w dalszym ciągu zastanawiasz się nad tym, co narcyz powiedział, jeśli w dalszym ciągu zastanawiasz się nad tym, co narcyz zrobił, to prędzej czy później w końcu doprowadzi to do reakcji. Narcyz doskonale wie, co robi i zna powody, dlaczego to robi. Narcyz rozumie, jakie efekty to wywołuje.
Narcyz rozumie, jaki to ma wpływ na ciebie. Rozumie to, lecz go to nie obchodzi. W tym momencie, w danym momencie, narcyza obchodzi tylko to, by wydobyć z ciebie reakcję, by móc wyregulować własne emocje, by poczuć satysfakcję lub by poczuć ulgę, kiedy narcyz usiłuje cię zaatakować. Czy to słownie, czy w sposób, który może być znacznie cięższy do wykrycia. Musisz to rozpoznać i musisz to szybko zneutralizować. Zwykle większość tego, co mówi do ciebie narcyz, to kłamstwa. Narcyz jest patologicznym kłamcą. Większość tego, co mówi, jest przemyślane lub zaplanowane na długo przed tym, zanim dochodzi do kontaktu. Większość tego, co robi narcyz, jest zaaranżowane, jest skoordynowane. Pamiętaj o tym, że narcyz ma lata praktyki. Lata praktyki za sobą i wie doskonale, co ma zrobić, czy też co ma powiedzieć, by wywołać w ludziach reakcję. Narcyz wie, jak zaplanować, jak skoordynować poszczególne elementy sytuacji, tak, by wywołać pożądany, oczekiwany efekt. Tak, by wywołać określoną reakcję u ciebie. Kiedy narcyz próbuje cię zaatakować, czy to słownie, czy też w sposób bardziej ukryty, za plecami, w białych rękawiczkach, to musisz zapytać samego siebie, co narcyz chce, bym zrobił? Do czego usiłuje doprowadzić? Wtedy powinieneś wykryć to, rozpoznać to, że usiłuje wydobyć z ciebie reakcję.
Tylko na tym tak naprawdę zależy narcyzowi. Jest uzależniony od twoich reakcji. Reakcji na to, co mówi lub na to, co robi. Narcyz chce, żebyś zareagował na to, co mówi lub na to, co robi. Zapytaj siebie, dlaczego to mówi? Dlaczego to robi? Czemu ci to pokazuje? A później powiedz sobie, że narcyz stara się wywołać jakąś reakcję. Reakcję u ciebie. Przypomnij sobie, że to właśnie usiłuje zrobić. To wszystko, co tak naprawdę potrzebujesz wiedzieć. To wszystko, co tak naprawdę potrzebujesz zrozumieć. Zrozumieć i zastosować. To jest jedyny powód, dla którego narcyz mówi to, co mówi i robi to, co robi. Nie ma żadnego innego powodu. Narcyz ma obsesję na punkcie kontroli, dominacji, władzy. Narcyz chce wiedzieć, jak bardzo cię kontroluje. Chce to określić, a twoje reakcje dają mu znać o tym, w jakim stopniu ma nad tobą kontrolę. To zasila narcyza. To jest jego paliwem, jego zasilaniem. To reguluje jego emocje. To daje narcyzowi satysfakcję lub przynosi mu ulgę. Kiedy podlewasz nasiona, które narcyz zasiał w twoim umyśle, kiedy podlewasz nasiona swoimi myślami, to dajesz mu możliwość, by cię kontrolować. Przestań przesadnie analizować sytuację. Przestań zastanawiać się, dlaczego narcyz powiedział to, co powiedział. Przestań zastanawiać się, dlaczego narcyz zrobił to, co zrobił.
Rozpoznaj, że wszystko to, co mówi narcyz, rozpoznaj to, że wszystko to, co robi narcyz, jest zaprojektowane tak, by wywołać u ciebie reakcję. Ma na celu wywołanie u ciebie reakcji. Polub, skomentuj, subskrybuj, udostępnij. Pomoże to innym ofiarom narcyza tutaj dotrzeć. Naszym wspólnym celem jest zwiększanie świadomości w społeczeństwie i pomoc ofiarom psychopatów. Dziękuję.